Fajnie piszczy, he, he, he. O którym zwierzęciu mówi się, że zawsze spada na cztery łapy?
Węże.
Proszę, proszę. Prezerwatywa kosztuje 12 zł. Ile kosztuje pani Wiktoria?
24 zł.
Nie będę pytał, ile to wszystko razem kosztuje, bo za drogo. Panie Robercie, nie wolno. Na czym siedzi tytułowy leń w wierszu Jana Brzechwy?
Na tapczanie.
Na dupie. Jak ma na imię człowiek, który jest naczelnikiem Korei Północnej?
Kim?
Naczelnikiem.
Kim?
Naczelnikiem Korei Północnej. Kurwa mać.
Kim?
Pojazdy. Jak nazywa się wielka fala morska wywołana przez pana Krzysztofa?
Tsunami.
Pytanie będzie muzyczne.
Wszystkim hejterom wielkie chuje w dupę. Będziesz fikał, zablokuję ci komputer. Spalę tobie płytę główną, bo śmierdzisz jak stare gówno.
Lech Wałęsa?
Nie.
Tak, parówka. Co? Morda. Coś nam padło? Może to, proszę poczekać.
You've been trolled, you've been trolled, yes, you've probably been told. Don't reply to this guy, he's just trying to get a rise out of you. Yes, it's true, you respond and that's his cue to start trouble on the double while he strokes his manly stubble.
Morda.